Dobrze. Czy to tu?
No.
Poznaję to. To są te gwoździe, co, co były wbite w Jezusa Chrystusa najprawdopodobniej. Wydaje mi się, że w końcu dotarliśmy. To była droga przez mękę, ale chyba jest. Proszę Państwa, Sosnowiec. Moi drodzy, witam serdecznie w naszej podróżniczej serii, czyli serii Sosnowiec na fazie. Jest ze mną Dawid Fazowski
Kłaniam się nisko.
i z Dawidem tutaj oraz z jego wiernym kompanem na kiju. Uważaj! Mieszkańcy Sosnowca!
O kurwa!
Jezu, już myślałem, że mnie wkręcą w szprychy. Jesteśmy w Sosnowcu, robimy Sosnowiec na fazie.
Albo ręce włożą.
Zobaczymy, czy uda nam się przetrwać tę noc, bo już zachodzi słońce, e, oraz jutrzejszy poranek w tym opuszczonym przez Boga mieście. I przez mamę Madzi.
Dokładnie.
Ej, zobacz, oni mają miasto partnerskie.
Ha, ciekawe, kto się tak zhańbił.
Casablanca!
Casablanca, nie uwierzę.
Naprawdę? Po hiszpańsku Casablanca znaczy Białystok. Jakim zwierzętom najbardziej nie ufać? Komarom!
O, no. Są komary.
I Sosnowiec ma miasto partnerskie z komarami.
A czemu miasto w Polsce ma...
Inne miasto w Polsce?
No, nie widziałem tego nigdy.
Dziwnów. Będziemy szukać noclegu jakiegoś pewnie. No nie wiem, gdzieś się zadekujemy tutaj.
Mordo, to trzeba... To trzeba w takim miejscu, żeby można było się z rana umyć, a tam widzę myjnię.
I uciec.
No to, a na myjniach zawsze jest kranik, to ci mówię z doświadczenia.
Okej, to
Chociaż wiesz, tutaj mogą być jeszcze, jakby nie było, studnie.
pytanie tylko, czy tutaj jest woda pitna, czy chujowa. Tutaj jest w ogóle ścieżka, ścieżka dla pedofilów, jak widać. Że tutaj po prostu można z dzieckiem swobodnie iść i nikt cię nie zaczepia i nie ma żadnej pretensji, że idziesz po prostu z dzieckiem. Znaczy to fajne, otwarte miasto, nie?
Boże, w tym mieście jest taka bieda, że nawet w śmietnikach nic nie ma.
Słuchaj, nawet są dopalone całkowicie do pałki. Nie do pałki, bo to są dopałki.
I jest ogryzek, ale ogryzek już...
Dopałki to też jest taki tryb rozkazujący. Mało osób o tym wie, to jest najstarsze drzewo w Polsce. Ma siedem milionów lat mniej więcej. Zresztą można poznać po tym, to, jest, to, to są jeszcze te naskalne malunki. E, właśnie z tych miast partnerskich przyjechali ci z tych jaskiń z Francji i tutaj zrobili takie. Więc to o to chodzi. Eee, mówiłem, że to będą lody ekipy.
<laughs> Bo były.
Szukaliśmy metra cały czas w Sosnowcu i w końcu jest. Jest tutaj sosnowieckie metro. Mało osób o tym wie, ale tutaj pierwsze kroki stawiał Adam Małysz w tym miejscu. Tu zjeżdżał, tam potem się odbijał, wskakiwał na następne. Apoloniusz Tajner trenował go dokładnie tutaj. Zademonstrujemy jak.
Mniej więcej tak, mniej więcej tak to wyglądało.
Tak to wyglądało.
Sosnowiec nie przestaje zaskakiwać. Gdzie to metro? Metro!
Metro!
Metro! Przepraszam najmocniej, którędy do metra dojść, bo szukaliśmy tutaj i nie ma.
Do metra.
Mhm.
Prosto w lewo i na drzewo.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Najprawdopodobniej to była sosnowiecka wiedźma. Rzuciła na nas urok jakiś, zaklęcie.
Tak, a nie mamy czerwonej kokardki.
Nie mamy. Krzywo, w prawo, murawo. O, i odczarowane.
Krzywo, w prawo, murawo.
Nie wiem, czy dobrze trafiliśmy, bo wydaje mi się, że tam ma siedzibę bojówka L G B T. Jest Gosku w Sosnowcu. No zobaczcie, patrz. Aż tu widać opryszczkę, która mu się zrobiła od masła. Ale tylko w tym mieście. Zobacz, jaka bestia w Sosnowcu jest. Nie podchodź do niej.
Możesz tu. Czujesz? Widać, że tutaj siedzą często ludzie, którzy trudnią się alkoholizmem.
Myślisz?
Przeszło mi to przez nos.
To jest amunicja, którą... No, która jest przygotowana na różne marsze i tak dalej, więc ja bym... Sosnowiec można powiedzieć, że jest przygotowany na to wszystko.
O, mis, duże rozmiary.
Gdzie?
<laughs> Idziemy zobaczyć, jak tam pani pracuje.
O, dobrze. Musimy pomyśleć, gdzie by się tu kimnąć, nie? No.
Ale powiem ci, tu kolory mi kojarzą się, że zamiast Lombardu to na i lodzika by można było dostać.
Lodzik Bart.
Lodzik bar.
I jest sklep Tomasza Kamela. Najprawdopodobniej można się tam sprzedać T V P.
Każdy jest kowalem swojego losu.
Co mordo?
No pachnie jest całkiem okej, nie? Możemy tutaj się kimnąć jakby co. Nie, trochę, trochę się cykam, nie? Ale...
Ty, gołębie tutaj żyją.
No to jak gołębie żyją stary, no to kurwa znaczy, że, że da się, nie?
Że jest cywilizacja.
Bio nie ma za dużo. Czy to jest lumpeks? Czy to jest używana? Nie, chyba nie, co? Nie.
Wielokrotnego użytku, więc już jest użyt...
Dobra, dobra.
nie?
Nie, nie, to po prostu wielokrotnego użytku.
A.
Tak, teraz wyszła ustawa, że mają w tym mieście w końcu wprowadzić domofony i to jest początek nowelizacji tego miasta. I fajnie, znaczy w sensie niech się rozwija, nie?
No tak, jak najbardziej. Uważam, że akurat co jak co.
Chyba że to są telefony. Po prostu.
O, mają atrapy kamer. Na pewno ukradzione ze Śląska.
Mają też księżyc w Sosnowcu, chciałem zaznaczyć, co, co jest dosyć ciekawe.
Ej, no to już jest pełnoprawne miasto.
No.
Kościół satanistyczny. Demon.
Demon. No.
O, jest i mocz. Jest i mocz.
Jest zapach uryny. To jest charakteryzująca, charakteryzująca woń, często używana w perfumach, tych takich niszowych. To jest, to jest niszowe miasto, można powiedzieć.
Człowieku, my z tego możemy zbudować szałas.
Łowcy hanysów.
O, a ja jestem Hanysem. Zobacz ty to.
Już my tego normalnie dom możemy zbudować.
No powiem wam, że jest to
To jest miasto przyszłości.
bardzo, bardzo ciekawa miejscówka. My się tutaj rozlokujemy, bo to jednak uznaliśmy, że to będzie chyba najlepsze miejsce na przenocowanie.
Mamy poduszkę.
Jest? O, jest poduszka.
Jest poduszka. Tam mamy y, kafelki z kafloka dawnego.
Trochę mokra, wilgotna, ale podejrzewam, że nawilgotniała emocją tego miasta. To Mateusz, dzięki. Na razie, trzymajcie się.
No nic, rozkładamy.
Widzimy się rano. Będziesz spał w którą stronę?
Czy wiesz co? Ważne, żebym był blisko ciebie.
No dobrze, no to co? To...
No to co? To trzeba, no to, to się rozbieramy, nie? Już chuj.
A few inches later.
Co myśmy robili?
A, człowieku. Pełne usta roboty.
O Jezu, nic nie pamiętam. O, e, czy my dalej jesteśmy w Sosnowcu?
No, nie widać.
No dobrze. Słuchajcie. Sosnowiec na fazie. O, przez Sosnowiec na fazie, część dalsza. Lecimy tutaj. O!
O.
Ktoś wyrzucił całkiem dużo plecak.
Czyli tego to na pewno nie był człowiek z Sosnowca. Bierzemy.
Bierzemy.
Zawartość sprawdzimy potem, żeby nas strasznie wzięła. Myślisz, że są tu kamery? Eee.
Słuchajcie, mimo tego, że może trochę narzekamy na to miasto, to jednak fantastyczną sprawą jest to, że docenił je Banksy i... No i mamy portret Trypsona. Jest osiedlowy monitoring, ale ten osie...
Ale to te panie z cycami na, na parapecie.
Tak, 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 bo jednym cycem patrzy w lewo, <laughs> drugim w prawo.
Ty kurwa, zobacz jaka kolejka. Oni dalej tutaj mają gierka.
Gierek pochodzi z Sosnowca.
No oczywiście, a tutaj musimy mówić o tym bardzo ładnie.
Więc mało osób o tym wie, ale w Sosnowcu zachowane są tradycje gierkowskie. Ludzie stoją w kolejkach, niekoniecznie po jakiś produkt, tylko po prostu stoją, żeby postać. Tak jak widzicie tutaj za nami.
Jest to, wiecie, no czym się mogą pochwalić? Trypsonem? No nie. Edwardem Gierkiem, to jest postać historyczna.
Tryb i jeszcze Janem Kiepurą.
A, przepraszam, to akurat też, też, aczkolwiek ja jako y, antykomunistyko nigdy nie będę mówił dobrze na temat pana Edwarda, ale też nie będę go tutaj...
Janka Kiepury. A, Edwarda, okej. Zauważ, że kolejna kolejka tutaj jest.
No tak, y, ale mimo wszystko nie będę też mówił źle, ze względu na to, że na Śląsku,
Na jakim Śląsku?
w sensie tam obok, a wiecie tylko S O, nie?
Eee,
Rejestrację S O mają w Sosnowcu.
nie wiem, Ślązacy obywatelscy? Nie, nie.
Nie, Śląsk obok.
Śląskowo.
No.
To sio powinno być.
Sio, sio.
Sio. Takie powinny być rejestracje. Dobra, czekajcie, zauważyłem zwierzę. Jest to dzikie zwierzę. To jest jedyne zwierzę, które występuje tylko w Sosnowcu. Jest to gołąb. Gołębie wywodzą się z Sosnowca. Tutaj szczur raz po prostu zmieszał się z ptakiem i tak powstały gołębie. W Sosnowcu. Też zagierka jakoś.
Ciekawe, jak ktoś u mnie w rodzinie złączył, że ja powstałem.
No nie wiem. Michał Piruk z kimś.
<laughs> Chyba Patryk Vega.
Patryk Vega.
Wege, czy jak mu tam było.
To Dawid powstał z połączenia Michała Piroga i Patryka Vegi. <laughs> Przylecieli po nas, dowiedzieli się najprawdopodobniej, że jesteśmy tutaj uwięzieni, więc zaraz będą gdzieś tutaj lądowali. Gdzie jeszcze nie mam pojęcia, bo tutaj bardzo możliwe, że w momencie lądowania e, mogą zostać okradzeni po prostu z części, z części helikoptera.
W ogóle na pierwsze to to wachę im zabiorą.
Odpompują.
Odpompują. Wężykiem, no przecież jak inaczej.
Nie jestem pewien, co widzę.
Co to kurwa jest w ogóle?
To jest chyba gruszka.
Tu też można umyć dupę.
Można umyć... Jest dużo miejsc, gdzie można umyć dupę w Sosnowcu. Jestem przepełniony pięknem, patrząc na tę fantastyczną rzeźbę, która tutaj jest.
Emocje.
Mam męty przed oczami.
I mędy.
Ale to chyba nadal nie jest metro.
Wyremontowali coś wreszcie. Od czasów Gierka.
Ja siedzę trochę w gierkach. Tutaj wyrzucili wszystkie literki L, bo najprawdopodobniej Zagłębie Sosnowiec przestaje współpracować i mieć sztamę z Legią.
Za Górny Śląsk!
Za H K S!
Za G K S!
Za H K S!
Za G K S.
H K S!
Chcesz pierdol?
H K S! H K S!
Chcesz pierdol? G K S.
H K S.
G K S.
Wiesz, co jest przerażające? Że władze miasta chcą wybudować tutaj ludziom po prostu fajny deptak, a ludzie rozkradają i zabierają te płytki do domu.
No ale wiesz, jakby nie było.
Bo to są płytki grzewcze najprawdopodobniej.
Tak myślisz?
Mhm. No zobacz. Jest ciepła, grzewcza. Może to też jest indukcja, ale to tego nie sprawdzę. Nie mam nic. Masz coś indukcyjnego przy sobie?
Niestety.
Eee. Czegoś nie rozumiem. Po pierwsze, dlaczego tutaj pan czeka?
No poczekam.
No ale na kogo?
Na ciebie.
Po drugie, jaka to jest logika? Wieczna adoracja, niby wieczna, a jest napisane ósma osiemnasta.
To fakt. Powiem.
To wieczna adoracja, ale tylko od ósmej do osiemnastej, słuchajcie.
A wiesz o tym, że w Częstochowie dałem na mszę wieczystą dwadzieścia pięć...
Dałeś? Nieczystą?
Nie, wieczystą.
A wieczystą.
dwadzieścia pięć lat, osiem e, mszy dziennie. Za samego siebie dałem, za nawrócenie.
Nawróciło cię?
Trochę tak. Wiesz, ja w życiu nagrzeszyłem tyle, że już szukam pana, który mnie pokocha, takiego jakim jestem.
Ja, to ja, znalazłeś właśnie pana, który cię pokocha. Chodź.
Mm.
To jest, podejrzewam, namiot. Coś na zasadzie dark roomu. Jest ciemno, wchodzisz do środka, ktoś inny wchodzi, ty nie wiesz kto. I to jest piękne, bo to nie wiadomo z jakiego miasta, nie wiadomo kto, co.
I co, wysuwasz kolbę?
Wysuwasz co chcesz, a potem wysnuwasz wnioski na koniec, nie?
Nie dla mnie takie rzeczy. Jestem nawrócony, dałem na mszę.
No. Dałem. <laughs> Tutaj też możesz dać w tym namiocie. Przyjechała po nas limuzyna. Prezydent miasta przy... powiedział, że możemy przyjechać. Co tu się dzieje, kurwa? To jest jednokierunkowa czy chuj?
No właśnie nie, bo jest skreślona jednokierunkowa.
No jest właśnie tak, właśnie widzę.
Specjalnie to robią, żeby ludzie się zabijali.
O kurwa.
Aha. Widzisz, to była, to była typowa e, pułapka sosnowiecka.
Zaczepka.
To jest specjalnie na ludzi, którzy chodzą ze śpiworami.
A i hak na jądra, jakbyś miał za duże wiszące jądra.
Ustawili tutaj, tak jak... No to, to jest właśnie dokładnie to, że tutaj zahaczają się jądra i wyrywasz je. I chodzi o to, żeby pozbawić mężczyzn z innych miast możliwości yy, rozmnażania się.
Tym bardziej z gorolicami z Sosnowca.
Hmm. Tutaj w tym miejscu trzyma się ludzi, którzy podpadną no komuś z władz Sos- Sosnowca.
Albo odkryją, że ma hanysowską krew.
Dokładnie, zresztą tu jest Urząd Miejski w Sosnowcu. No to mamy przykład y, strasznie dużej doniczki. Sadzają.
A może myślą o przyszłości i chcą móc je przestawić.
Może, żeby...
Bo normalnie drzewa przecież starych drzew się nie przesadza, a oni je po prostu przestawiają.
Co ja bym nie przesadzał.
Właśnie dotarły pierwsze transporty y, samochodów y, Urzędu Miasta. To jest egzemplarz samego prezydenta Sosnowca.
Mhm. No jest to ekskluzyw, no, to prawda.
Piękny. Piękny.
Jest y, skóra, skóra z zebry, y, widać tutaj skórę z zebry i pająk chodzi.
Ktoś... Jest i pająk. Coś pięknego.
Tutaj są wywietrzniki, ponieważ silnik jest tak mocny tutaj, że stąd wychodzi nitro, ale nie nitrozyniak.
Ale mimo wszystko, jak wiadomo, y, miasto bieda, więc nie ma chromowanych y, zderzaków, tylko plastikowe.
To prawda. Chociaż wiesz co, to może być, y, to może być chrom pokryty plastikiem, tak się teraz robi.
Albo się boją, że ukradną.
To prawda.
Tak może być.
Tu legowisko widzę.
O.
Wydaje mi się, że jak tędy pójdziemy torami, to uda nam się wyjść stąd.
Co myślisz tutaj jest?
Tu najprawdopodobniej jest bunkier Hitlera. I on tam dalej żyje.
Miałby sto dwadzieścia dziewięć, sto, kurwa, sto trzydzieści dwa lata chyba. Bo się urodził dwudziestego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Tego kwietnia. <laughs> A wiesz, że takimi dużymi to się podcieraliśmy zawsze w przedszkolu?
Dziwne miałeś przy szkole, ja w harcerstwie.
Ja mam tylko jeden problem.
Co?
Bo idziemy w stronę Sosnowca, a chcemy z niego wyjść.
Kto by nie chciał?
Musimy iść tam.
Chodź na tory.
Powiem ci, że to było naprawdę wiekopomne przeżycie.
Tak, powiem ci, że chciałbym tu jeszcze jednak wrócić.
Dlatego idę w zupełnie przeciwną stronę niż Sosnowiec, który jest za mną.
<laughs> Kto by nie chciał mieć za sobą Sosnowca?
Nie wiem, to jest trochę tak jak że z takimi sytuacjami, że czasami nie chcesz, żeby ktoś akurat był za tobą. Jak w więzieniu, kiedy wypadnie ci lawendowe mydełko.
Mimo wszystko wczoraj mówiłeś co innego.
Wczoraj to było wczoraj, co było w Sosnowcu, zostaje w Sosnowcu. Moi drodzy, to był Przez Sosnowiec na fazie.
Stara zasada.
Widzimy się w następnym odcinku i na pewno też będą rzeczy, które wkurwiałem w Sosnowcu. Pa!
Yo!
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.